Super Mario Bros. Jest grą platformową, wydaną przez firmę Nintendo 13 września 1985 roku, jako nowsza odsłona Mario Bros. Z 1983. Początkowo wydano ją na konsolę Nintendo. W grze przejmujemy kontrolę nad postacią hydraulika, tytułowego Mario lub jego brata bliźniaka Luigiego, którym steruje drugi gracz. Każdy z graczy przechodzi grę indywidualnie, naprzemiennie, po utracie życia drugiego z graczy. Celem gry jest oswobodzenie księżniczki Peach porwanej przez Bowsera. Gra składa się z 8 poziomów, a każdy z nich z 4 rund. Podczas gry eksplorujemy krainę Mushroom Kingdom. Na każdym kroku gracz może napotkać wrogie moby, chcące pozbawić go życia. Gracz na start otrzymuje 3 serduszka. Aby zwiększyć ich liczbę, należy zbierać monety rozsiane po królestwie. Co setna moneta daje nam dodatkowe życie. Dodatkowe życie można zdobyć poprzez znalezienie i zjedzenie zielonego grzyba. Trzecim i najtrudniejszym sposobem jest pokonanie kilku mobów z rzędu z pomocą kopnięcia żółwiej skorupy. Gracz, oprócz wspomnianych wyżej zielonych grzybów, może napotkać czerwone. Dają one mu możliwość dozbrojenia hydraulika poprzez zwiększenie dwukrotnie jego wzrostu. W ten sposób jest on odporny na bezpośredni atak pierwszego napotkanego przeciwnika. Następnym poziomem obrony przed wrogami jest zebranie magicznego płonącego kwiatu, który daje nam możliwość toczenia ognistych pocisków z ust. Ostatnim elementem obrony jest złapanie uciekającej gwiazdy. Zapewnia ona nam nieśmiertelność przez ograniczony czas. Na każdym poziomie rozgrywki gracz napotyka inne przeciwności, którym musi stawić czoło. Gracz może odbywać również podróże do ukrytych krain po pędzie fasoli, na której szczycie czeka większa suma monet. Grę kończymy po 32 rundach, na każdą z nich mamy dokładnie 400 sekund. Jeśli w tym czasie nie uda nam się ukończyć rundy, tracimy serce. Kulminacją naszych starań jest pokonanie smoka i uratowanie księżniczki.